Dzień dobry, dzień dobry, ambitne kobiety i ambitni mężczyźni. Agnieszka Andrzejuk z tej strony. Witam się z Wami bardzo serdecznie. Dlaczego warto wziąć udział w takich wydarzeniach jak konferencja Pozytywny Elbląg? Przede wszystkim my tutaj otaczamy się ludźmi sukcesu, ludźmi, którzy osiągają spektakularne efekty w swoich biznesach, którzy rozwijają swoje biznesy, którzy pokazują nam, że nie ma rzeczy niemożliwych, że ograniczenia są tylko w naszych głowach. My przede wszystkim rozmawiamy tutaj o nowych projektach, o nowych pomysłach, o innowacjach, o tym, co możemy zrobić dla dobra społeczeństwa. My tutaj nie narzekamy, nie marudzimy, nie biadolimy. Wychodząc z takiego wydarzenia mamy mnóstwo nowych kontaktów, tworzą się wspaniałe relacje, powstają nowe projekty, nowe biznesy. Otaczamy się przede wszystkim też tutaj ludźmi wizjonerami, ludzi, którzy mają wizję, a to oznacza, że ludzie, którzy mają wizję, to są ludzie, którzy najwięcej zarabiają. Ja wnioskuję, aby więcej było takich wydarzeń w Elblągu. Kto jest za mną? Ręka do góry. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia zarówno w offline, jak i online'owo.